Cześć wszystkim, Marcin z tej strony. W tym odcinku chciałbym Was zainteresować genialną grą planszową, która została przeniesiona oficjalnie na komputery. Jest ona obecnie dostępna w wersji beta na Steamie. Jest to Twilight Struggle, czyli w polskim tłumaczeniu Zimna Wojna. Obecnie dostępna w czwartej edycji do kupienia w dobrych sklepach z grami planszowymi. Żeby nie spoilować nazw, w których można to zakupić i dostać po dobrej cenie i w świetnym opakowaniu. Co to jest? Jest to przez długie lata jedna z najlepszych, najlepiej stojących gier planszowych na listach przebojów na świecie. Jeżeli zerkniecie sobie na stronę BGG, czyli boardgamegeek.com, z tego co pamiętam adres, przez wiele, wiele lat utrzymywała się ona na pierwszym miejscu, bezwzględnie jedna z najlepszych planszówek, jaka jest obecnie i w jakie będziecie mogli sobie zagrać. Mimo, od razu mówię, dość topornego wykonania graficznego, cała reszta, czyli mechanika gry, klimat gry, jest po prostu nieprawdopodobna, rewelacyjna. Okazało się, że oficjalny wydawca przeniósł grę na komputery. Obecnie jest to dostępne na Steamie i pomyślałem, że zrobię sobie dla Was dwa odcinki. W pierwszym odcinku zerkniemy sobie na menu plus troszeczkę będziemy się starać rozgryźć instrukcję. A w drugim spróbujemy zagrać w wersji offline, żeby nie wściekać przeciwnika, że trzeba będzie coś wytłumaczyć, on nie wie za bardzo, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Więc włączymy sobie grę offline, komputer poczeka, nie będzie się denerwował, a wy zobaczycie alarm, a wy zobaczycie, jak ta gra wygląda. Przejdźmy do menu. Gra jest bardzo ładnie wykonana. Obsługuje, z tego co widziałem, wszystkie rozdzielczości, jakie są obecnie jakby dostępne. Nie będzie żadnego problemu. To jest 1920 u mnie akurat na 1200. Na YouTubie będzie w 1080p, natomiast fajnie wykonane. Dlaczego to mówię? Ponieważ, tak jak wspominałem na początku, no gra, jeżeli chodzi generalnie o wykonanie, nie prezentuje się najładniej, a tutaj to wszystko wygląda naprawdę ślicznie. Przejdźmy zatem do ustawień. Tutaj jest bardzo łatwa sprawa, aczkolwiek jedna ważna. Kredyty, to wiadomo, rulebook nie czytamy, ponieważ będziecie mogli, mam nadzieję, z drugiego filmu dość mocno wszystkich zasad się dowiedzieć. Najważniejsza jednak rzecz w settingsach to jest card gallery. Macie tutaj możliwość przeglądu wszystkich kart, jakie są w grze, ponieważ zasadniczo w cudzysłowie jest to gra karciana, oparta na kartach, o to już dobrze brzmi. Mamy początek wojny, środek wojny i późny czas wojny. W każdej z tych R, trzech jakby, możemy sobie podglądnąć karty USA, karty neutralne i karty Związku Radzieckiego, ZSRR. Dodatkowo oczywiście możemy na temat każdej karty przeczytać historię, ponieważ wszystko to jest osadzone w realiach historycznych, które działy się pomiędzy rokiem 49 a 89 XX wieku. Natomiast dla gry najważniejsza jest tutaj opcja Cards i możemy sobie zarówno zobaczyć wartość kart, jak i przeczytać konkretnie, co te karty robią. Także bardzo fajna rzecz. Może nie na początek, ale generalnie polecam się z tym zaznajomić, ponieważ no, przydaje się to w grze. Wrócimy sobie, no właśnie, tutaj jest opcja rozdzielczości. Praktycznie wszystkich powinno zadowolić. Tryb okienkowy, prędkość animacji, autoplay pause, announcements. Ok, to jest opcja dotycząca informacji, informowania graczy o różnych rzeczach, które się dzieją. Wtedy jest pauza włączona, jeżeli nie ma lub jest autoplay, no to możemy coś przegapić. Można włączyć oczywiście help, tutaj tradycyjne efekty, ambientowa muzyka plus tutaj muzyka w menu. Można to wyciszyć. To zasadniczo tyle. Mamy tutaj <clears throat> dwie najważniejsze opcje: Play Online i Play Offline. Zerkniemy sobie w tym momencie tylko na online. Tu się szybko zalogujemy. No i co mamy? Mamy informację o profilu. Trzy przegrane USA, jedna wygrana Rosją. Możemy quick match sobie ustawić, czyli wybieramy, którym z państw gramy lub randomowo. Czas gry na gracza. Tutaj są też czasy, które możemy ustawić. Szybka gra to jest godzina, pół godziny na gracza. Ludziom zaznajomionym z zimną wojną wystarczy. Rating value możemy sobie ustawić plus minus. Expire timer, czyli czas, po którym gra.
A tego nie sprawdzałem akurat. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Czy gra się kończy po tej ustalonej na przykład godzinie, czy przechodzi na drugiego gracza. Nie wiem. Tryb gry jest tutaj opisany w instrukcji. Można sobie wybrać chińską wojnę domową lub to jest chyba tylko i wyłącznie trzecia tura, czyli Late War. Natomiast zazwyczaj gramy w Standard Game. No i tworzymy, aha, no i oczywiście jeszcze handicap możemy sobie zrobić wpływów dla którejś ze stron. Albo jeżeli w tą stronę przeciągamy, to mamy handicap dla USA, w tą stronę dla Rosji. No i dajemy create, ewentualnie find game. Gra jest ustawiona w tryb na 21 dni, czyli to jest bardzo długa gra. Gość ma skill w postaci punktacji o 1500, żadnych dodatkowych punktów dla żadnej ze stron. Możemy się dołączyć, jeżeli chcemy. Create game. Ustawiamy sobie, możemy zapraszać kolegów, to jest bardzo fajna rzecz. Bez tego no to praktycznie ciężko, ponieważ dużo ludzi chciałoby sobie zagrać. Gra jest na dwie osoby, nie powiedziałem. Zagrać ze sobą i no to jest rzecz przydatna, tak? Tutaj sobie ustawiamy czas gry. Karty opcjonalne, nie wiem, jak to jest w tej wersji, w wersji polskiej są karty dodatkowe. No tryb gry, także tu jest łatwo. No i przechodzimy do gry offline. Tutaj będziemy właśnie troszeczkę omawiać reguły, dlatego pozwolę sobie to zacząć. No i zaraz wrócimy do... Nie będziemy grać tutoriala, nie będziemy oglądać statystyk, zrobimy create game i postaram się to jakoś w miarę sensowny sposób wytłumaczyć, na czym ta świetna gra planszowa polega. Podkreślam słowo świetna i nawet potrójnie świetna, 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 naprawdę. Także warto wydać, obecnie jest w cenie 14,90 euro na Steamie. Warto zainwestować. Obecnie gra jest bardzo dopracowana. Poprawki wchodzą praktycznie od kopa. No i co? No i nic, tylko grać, grać i wysilać, wytężać swoje umysły.